Witam moi drodzy, przychodzę z filmem pod tytułem Czy dobrą drogą w życiu podążasz? Zobaczymy, jak energie odniosą się do tego tematu, zobaczymy, co na ten temat w ogóle będą chciały powiedzieć. Moi drodzy, dobrze, od razu przejdźmy do wyboru opcji. Okno, obojętność oraz księżyc. Wybierzcie tą opcję, która jest dla Was lepsza niż dwie pozostałe w jakikolwiek sposób. No dobrze, w takim razie wybieramy pierwszą grupę i patrzymy, co dla Was jest do powiedzenia. Moi drodzy, zobaczymy, tak? Po trzy karty do każdej opcji, żeby było sprawiedliwie, więc dzisiaj wyjęłam karty równo po trzy karty do każdej opcji. Proszę, to jest Wasz wybór. I patrzymy, jakie trzy karty tutaj do tematu chcą być pokazane. Karta Słońca, Paź Buław oraz karta Wieży. Co Wy tutaj macie, moi drodzy, powiedziane? Przede wszystkim pierwsza informacja od razu mówi o tym, że Ty jesteś, chciałam powiedzieć, zaprogramowany do obfitego życia. Ty masz predyspozycję do tego, żeby rzeczywiście mieć w życiu dobrze. Macie kartę Słońca jako pierwszą kartę, która wprowadza nas tutaj w temat, więc można powiedzieć, że ona pokazuje, że Ty jak gdyby możliwości i szanse w życiu i okazje będziesz miał duże. Znaczy, wiecie, no każdy z Was jest na innym poziomie wiekowym, ale ja uważam, że tutaj ujęte jest to, co pokazuje się od teraz, od momentu, jak zaznajamiacie się z tym rozkładem, na dalszą część Waszego życia, tak? Bo teraz weszliście na rozkład, teraz te karty tutaj stawiamy i energia jest aktywna od momentu, kiedy usłyszysz informację, wiadomość. Więc moi drodzy, powiem tak, karta Słońca od razu chcę Wam powiedzieć, że Wy możecie tak naprawdę dojść do wszelkiego rodzaju obfitości życiowej. I teraz tak, obfitość życiowa jest rozumiana w sposób uniwersalny. Tu nie chodzi o to, że to są pieniądze, tu nie chodzi o to, że to jest nie wiadomo co konkretnego. Obfitość finansowa to jest energia, przepraszam, obfitość życiowa to jest energia, która pokazuje nam to, że dany człowiek ma bardzo duże możliwości i jest w stanie jest w stanie dojść do najwyższego poziomu energetycznego, do którego tylko może dojść. W taki sposób bym powiedziała. Pokazane jest jedno, że bardzo duże możliwości i szanse w kolejnych latach będziecie otrzymywać. Uważam, że Wiecie co, ja powiem tak, nawet jeżeli teraz mieliście utrudnione życie, bo mogły być sytuacje, zdarzenia, które były niemiłe, tak jak w każdym życiu, tak, coś przeżywamy trudnego i nikt nie ma lekko, jak to się mówi. Natomiast te rzeczy, które przeszliście, pokazują się jako te sytuacje i zdarzenia, które mieliście przejść, żeby Was to wzmocniło. Czyli widzicie, nic się nie dzieje bez przyczyny i tu jest powiedziane jedno, że w tym momencie bazując na sytuacjach i okolicznościach, które przeszliście, macie już w sobie wytworzoną dużą siłę, ale wiecie co? Siłę to siłę, siła siłą, ale też mam wrażenie, że dużą wytrwałość otrzymaliście, jeżeli chodzi o jak gdyby efekty po trudnych sytuacjach i po trudnych okolicznościach, które przejść musieliście. Jest też powiedziane, moi drodzy, że ja uważam, że jesteście na dobrej drodze, ścieżce swojego życia. Dlaczego? Dlatego, że od razu pokazuje mi to pierwsza karta i od razu pokazuje mi to karta ostatnia. Uważam, że to, co przeszliście, powtórzę raz jeszcze, to jest to, co mieliście przejść, moi drodzy. To miało nadać odpowiedni, konkretny charakter waszemu życiu i mieliście przede wszystkim nauczyć się nabrać w sobie takiej wytrwałości, siły i być może też wytrzymałości. Takie trzy cechy mi się przy Was pokazują. Siła, wytrzymałość i właśnie, moi drodzy, mam wrażenie, że te trzy cechy przyszły za sprawą tego, co Wy dotychczas w życiu przeżyliście. Fajnie to wygląda, moi drodzy, bo uważam, że w tym momencie już macie postawiony silny fundament, jeżeli chodzi właśnie o energię siły, którą macie w tym fundamencie i niektórzy z Was doskonale mogą to odczuwać, tak? Przynajmniej w taki sposób jest pokazane. Moi drodzy, ja powiem tak, przed Wami jest jeszcze transformacja i karta wieży pokazuje nam tą transformację, czyli generalnie jeszcze w Waszym życiu czeka Was transformacja i nie mała transformacja, tylko transformacja bardzo duża, która tak naprawdę jest tą główną transformacją w Twoim życiu. Wychodzi na to, że jeszcze takowej nie przeszedłeś, dlatego że ta główna transformacja w życiu jest tylko jedna. I owszem, mamy inne transformacje, ale na o wiele mniejszym poziomie i z o wiele mniejszym natężeniem, jeżeli chodzi o wpływ takiej transformacji na nasze życie. Ja uważam, że tutaj, moi drodzy, w tym momencie przed Wami jeszcze jest proces transformacyjny, który będzie jakby bardzo ważnym etapem w Twoim życiu, bo będzie jak gdyby Ten proces transformacji będzie wyznaczał konkretne tendencje na dalsze życie. Więc mam wrażenie, że tutaj rzeczywiście coś bardzo mocnego, spektakularnego do Was idzie. Wy macie dużo szczęścia, moi drodzy. Nawet jeżeli dotychczas tego nie odczuwaliście, no to macie tą kartę Słońca. Ona pokazuje, że tu jest człowiek, który naprawdę przez całe życie, a na pewno od teraz do kolejnych lat życia, będziecie otrzymywać bardzo duże wsparcie, ale też możliwości, szanse i okoliczności będą się tak układały w Waszym życiu, że będziecie mogli z tego bardzo dużo wynieść. Więc mam wrażenie, że ja uważam, że jesteście na właściwym miejscu w życiu. Uważam, że wszystko w Waszym życiu też jest tak, jak ma być. Nie widzę, żebyście za bardzo też się gdzieś tam oddalili od tej ścieżki przeznaczenia. Uważam, że wszystko jest tak, jak ma być i tutaj się nie ma do czego przyczepić. Na pewno jesteście osobami, które są, nie chcę mówić pod szczególną opieką, bo wiecie, każdy z nas ma opiekę z góry, natomiast niektóre osoby mają oczywiście większą tą opiekę, dlatego że jej potrzebują, bo mają takie, a nie inne zadania do wykonania, bo mają takie, a nie inne misje w tym życiu do przejścia. Więc wiadomo, że na przykład osoby, które mają mocno pójść w rozwój duchowy w życiu, mają większą opiekę, dlatego że gdzieś tam ta opieka jest potrzebna im do tego, żeby rzeczywiście nie zboczyć z drogi, bo ich głównym celem i misją w tym życiu jest właśnie ta duchowość. I takie osoby są mocno pilnowane i kontrolowane, żeby rzeczywiście być na swoim torze, jak to się mówi. Dobrze, moi drodzy, co tutaj jeszcze bym powiedziała? Powiedziałabym też to, że dla niektórych z Was jeszcze może do życia zawitać, u niektórych z Was jeszcze może do życia zawitać miłość. I szczerze powiem, że nie do końca widzę, żeby to był formalny związek, ale związek, który tak naprawdę przyniesie Ci dużo radości w życiu i bardzo mocno Cię odblokuje i jakby będzie takim dużym motywatorem dla Ciebie, wiecie? Bo to się pokazuje w karcie rycerza buław, więc generalnie jest to energia napędzająca. Jeżeli rycerz buław wchodzi w nasze życie, to wraz z nim wchodzi energia napędzająca. Taka prawda. I tu jest pokazane jedno, moi drodzy, że jeszcze fajne rzeczy przed Wami, jeszcze fajne chwile przed Wami i naprawdę będziecie otrzymywać od teraz dużo możliwości i szans od życia, tak? A już z takich konkretniejszych rzeczy to duża, spektakularna transformacja przed Wami. Przynajmniej w taki sposób jest to, moi drodzy, przedstawione. Mogłabym użyć tego tradycyjnego, klasycznego, powiedziałabym, słowa, że jesteście w czepku, określenia, że jesteście w czepku urodzeni. Natomiast Uważam, że macie dobrą opiekę i w taki sposób to pozostawmy. Tutaj osoby z jedynki mają naprawdę dobrą opiekę nad sobą. Dobrze, w takim razie jedynka omówiona, przechodzimy do dwójki. Moi drodzy, grupa numer 2 to co to jest? Obojętność, tak? Mam nadzieję, że nie jesteście w takim stanie i nie dlatego wybraliście tą kartę. Dobrze, co Wy macie? Dziewiątkę mieczy, króla mieczy oraz króla pentakli. I teraz zobaczymy, jak te karty odnoszą się do naszego głównego tematu, który zapodaliśmy kartą, tak? Energii. Zapodaliśmy energii dzisiaj. Powiem tak, tu mi się pokazuje informacja, że Wy możecie dojść do całkiem takich solidnych pieniędzy w życiu. I teraz tak, ktoś może powiedzieć, że ale ja teraz ledwo wiążę koniec z końcem, żyję od pierwszego do pierwszego. Owszem, ale ja mówię przede wszystkim o tendencjach, które są pokazane u Was w energii, a po drugie, tak naprawdę nie ze wszystkimi będzie to rezonowało. Tu jest konkretna informacja, że osoby z dwójki mogą dojść do całkiem fajnych pieniędzy w życiu. To może być w różnym momencie życia. Moi drodzy, nieraz jest tak, że na przykład, nie wiem, do 45 roku życia, czy tam do 55 roku życia nie będzie, żyjesz sobie rzeczywiście od pierwszego do pierwszego, a nagle pojawia się taka okoliczność, taka sytuacja, takie zdarzenie w Twoim życiu, która otwiera Ci te drzwi do obfitości finansowej. I tak naprawdę dużo jest takich sytuacji. Jakbyście też przeanalizowali swoje życie również w innych sferach, to zobaczylibyście, jakie jest tak zwane koło zależności i jakie są tak zwane przypadki, które nie są przypadkami w życiu, które tak, a nie inaczej ukierunkowują energię, którą dalej będziemy podążać. Więc moi drodzy, tutaj ewidentnie osoby pokazują się jako te, które powinny dojść do fajnych pieniędzy, tak? Być może jeszcze to przed Tobą, jeżeli teraz nie masz wypchanego portfela, to nic nie stoi na przeszkodzie i szansa nie jest zamknięta. Po prostu jeszcze to być może jest przed Tobą. Natomiast pokazuje mi się tu bardzo duża obfitość finansowa. Zresztą sami widzicie, co ten król pentakli trzyma w rękach. To jest pieniądz. Więc można powiedzieć, że zdecydowanie tutaj są osoby, które są przystosowane do tego, żeby zarządzać dużą ilością pieniędzy w życiu. Przystosowane i energetycznie, i powiedziałabym przeznaczeniowo. Dobrze, co tutaj jeszcze bym powiedziała? Powiedziałabym też to, moi drodzy, że dużo osób w życiu Was blokowało. I z niektórych osób zdajecie sobie sprawę, byście mogli spokojnie te osoby gdzieś tam wymienić, jesteście świadomi pewnych sytuacji, ale niektórych osób w ogóle nie jesteście świadomi, bo to były mniej lub bardziej Zachowania z mniejszym lub większym natężeniem, nieraz niewidoczne dla Was. Ale tutaj rzeczywiście jest pokazane, że dużo w przeciągu życia osób mogło Was blokować i przez to mogliście mieć trudniej, czy tam stawiać jakieś kłody pod nogi, tak? Pod nogami. Ale tu jest powiedziane jedno. Jeżeli Ty masz te duże pieniądze w przeznaczeniu i Ty masz tą tendencję zapisaną w swojej energii, to owszem, takie osoby mogą wpłynąć na to, że wątek się opóźni, oczywiście, że tak, ale Ty i tak do takich pieniędzy dojdziesz. Więc moi drodzy, nic w energii nie ginie, tak jak się mówi, nic w przyrodzie nie ginie, tak samo powiemy tutaj na kanale ezoterycznym, nic w energii nie ginie. Bo owszem, jest coś takiego, że ludzie mogą opóźniać pewne wątki, ale nie przeskoczą tego, co jest Ci przeznaczone. I powiem szczerze, nawet jeżeli są osoby, które za sprawą magii, rytuałów, co jest oczywiście niedopuszczalne, ale osoby, które po prostu mieszają w energii, tak? Rytuał polega na mieszaniu w energii, taka prawda, mówiąc czystym skrótem. Więc jeżeli nawet takie osoby gdzieś tam będą chciały coś popsuć w Twoim przeznaczeniu, albo nawet zamienić Twoje przeznaczenie, to powiem tak, w rezultacie końcowym nigdy to się nie uda. Bo nawet jeżeli przez chwilę będą sytuacje problematyczne w Twoim życiu i rzeczywiście coś w tej energii może się namieszać, to w pewnym momencie wszystko wraca do normy. To nie będzie długotrwałe, to nie będzie się utrzymywało nie wiadomo ile, bo Twoje przeznaczenie jest Twoim przeznaczeniem. I żadna osoba za sprawą rytuałów, jakichkolwiek działań związanych z mieszaniem energetycznym nie ma takiej siły, żeby zmieniła Twoje przeznaczenie. Taka prawda. Więc moi drodzy, tutaj jak te pieniądze Wam się pokazują przy Was, to znaczy, że one się należą Wam jak psu buda, za przeproszeniem. Oczywiście, Ty musisz sobie wypracować te pieniądze, Ty musisz działać, Ty musisz do nich dojść, ale nie masz zablokowanych drzwi, nie masz zamkniętych drzwi, bo to jest w Twojej ścieżce przeznaczeniowej i w taki sposób dla dwójki jest pokazane. Natomiast widzę tutaj bardzo dużo przez życie musieliście przejść trudnych sytuacji, bądź dużo kłód pod nogi mieliście gdzieś tam stawianych, ale jak widać, albo wyszliście na swoje, albo wyjdziecie na swoje, tak? Bo powtarzam, jeżeli coś jest Ci przeznaczone, to nikt nie ma takiej mocy, żeby to zmienić, po prostu. Dobrze, co tutaj jeszcze bym powiedziała?
No i tutaj taki tendencyjny, standardowy wątek. Niektóre blokady pochodzą od Was samych. No ale to wiecie, to jest energia sabotażu, uskutecznianie energii sabotażu, więc tutaj wiecie, co z tym robić, tak? Zawsze mówię na kanale, że nie dokładaj sobie, życie i tak Ci dołoży. Oczywiście nie chcę, żebyście tak myśleli, że życie Wam dołoży, ale okoliczności zewnętrzne i ludzie i tak gdzieś tam na pewnych etapach mogą Ci dołożyć cegiełek do obciążeń, więc Ty sobie sam nie dokładaj po prostu. Tu jest powiedziane jedno, bardzo mocno pokazuje się energia sabotażysty, który blokuje się na własne życzenie również. Czyli już pomijając ten wątek z przeszłości, gdzie ludzie cię tam blokowali, gdzie miałeś pod górkę, ty też sam siebie blokujesz. Moi drodzy, zwróćcie na to uwagę, dlatego że tu są w pewnym sensie pokazane blokady również, które są tak naprawdę postawione przez ciebie. Ty sam sobie te blokady stworzyłeś. Poprzez brak pewności siebie, poprzez niskie poczucie wartości, poprzez to, że tak naprawdę w negatywny sposób myślisz i sam wpływasz na siebie w taki, a nie inny sposób. To są banalne rzeczy, wiecie, tylko że na co dzień ludzie na to nie zwracają uwagi, to raz, a dwa, że tak naprawdę mało ludzie ze sobą pracują, jeżeli mówić o takich rzeczach wewnętrznych do przepracowania. Więc tutaj ewidentnie blokady, które są w tobie, abstrahując już od tego wątku, że były blokady z zewnątrz, ale ty też sam sobie narzucasz blokady. Przypatrzcie się tej tematyce, o której teraz powiedziałam. Pewność siebie, poczucie własnej wartości, negatywne myśli. To są banały, ale niezwykle ważne, jeżeli chodzi o jakość twojej energii na co dzień, o funkcjonowanie na odpowiednim poziomie energetycznym, żeby rzeczywiście ta energia dla ciebie pracowała, żeby ona była dla ciebie korzystna, żeby ona dla ciebie działała. No to musisz jej pomóc w jakikolwiek sposób, tak? Energia za ciebie wszystkiego nie zrobi. Więc moi drodzy, to co dla dwójki było pokazane, pokazałam. I tyle. Zróbcie porządek, chciałam powiedzieć, z blokadami, które nałożyliście sobie sami z poziomu energii sabotażysty. Dobrze, idziemy do trójki, to jest księżyc. Trzy karty, jak do każdej opcji. Królowa buław, czwórka kielichów oraz siódemka kielichów, moi drodzy. I co tutaj dla Was chce być powiedziane? Sama jestem ciekawa, chociaż trójki nie wybrałam. No ale dobrze, spójrzmy.
Wy musicie uważać na równowagę i harmonię w emocjach, tak, dlatego że Was może to gubić w życiu. Emocje mogą Was gubić. I generalnie powiedziane jest jedno, zwróć uwagę na równowagę i harmonię w emocjach. To jest dla Was niezwykle ważne. Jest też powiedziane, że dla niektórych z Was musiała się wydarzyć w Waszym życiu minimum jedna historia miłosna, w której zostałeś odrzucony bądź... Nie, to by było, że to Wy zostaliście odrzuceni, bo na tym miałeś przepracować lekcję odrzucenia. Po prostu, konkretnie powiedziane. Dobrze, co jeszcze dla Was, moi drodzy? Też jest powiedziane, że niektórzy z Was mają w tym wcieleniu zajmować się, powiedzmy ogólnie rzecz ujmując, ezoteryką. Tutaj chodzi o pracę z energią, po prostu. I to może być forma, jaką tylko chcecie. Tutaj nie ma, tak jak zawsze mówię, narzuconej formy, tylko jest pokazana tendencja, do czego masz tendencję w danym życiu, tak? W danym wcieleniu. I tu jest powiedziane jedno, macie tendencję do pracy z energią. Być może niektórzy z Was to wiedzą, bo przecież dużo jest uświadomionych osób u nas na kanale, a niektórzy pewnie nie. Natomiast wszystko przed Tobą, wiecie, w każdym momencie życia mogą pewne tendencje u nas się uzewnętrznić i uczymy siebie całe życie. Uczymy się siebie całe życie, więc niektóre cechy, postawy, zachowania, których nigdy w sobie nie widzieliśmy dotychczas, mogą jeszcze być przed Tobą. Taka prawda. Co tutaj jeszcze mamy, moi drodzy? Wy macie dość fajną energię, ale wiecie, do czego macie fajną energię? Do uzdrawiania ludzi w nieoczywisty sposób. Czyli tutaj może być tak, że na przykład jeżeli przychodzą do was, znaczy przychodzą, jeżeli masz tendencję, znaczy inaczej, <laughs> już się zagmatwałam, mogą do Was lgnąć osoby w potrzebie, tak zwane. I nawet jeżeli gdzieś tam nie będzie to wypowiedziane, to Twoja energia pozytywnie wpływa na tych ludzi. Czyli może być przez to, co powiesz, czy gdzieś tam poklepiesz po ramieniu, czy tam wesprzesz i tak dalej, ale to też idzie po energii, wiecie? To też idzie po energii i mam wrażenie, że po prostu macie w sobie takie wibracje, które uzdrawiają innych ludzi na poziomie energetycznym. Są takie osoby, oczywiście, że tak. Są różnego rodzaju, bardzo dużo specyficznych wibracji, które my mamy pochowane po swojej energii. Taka prawda, w swojej energii. I tutaj taka wibracja mi się przy Was pokazuje, moi drodzy. Też jest powiedziane, że Wy tutaj macie takie, powiedziałabym, połączenie wątków, bo jest połączenie tendencji ezoterycznych tego życia z poprzednimi wcieleniami. Szczerze, ja tutaj uważam, że to, co powiedziałam, owszem, macie zdolności pracy z energią w tym wcieleniu, oczywiście, że tak, ale mam wrażenie, że Wy nie jedno wcielenie wcześniej byliście osobami, które zajmowały się energią. No nazwalibyśmy w dawnych czasach jak takie osoby? Wiedźmy, czarnoksiężnicy i można tak, wiecie, nazywać różnie te osoby, ale każdy wie, o co chodzi. Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Znaczy, możecie też mieć doskonałą intuicję, wiecie co? Możecie mieć też doskonałą intuicję, ale to znowu jest przeniesienie z poprzednich wcieleń. Dobrze, co bym tutaj jeszcze dla Was powiedziała? Niektórzy z Was w tym życiu mają się nauczyć cieszyć swoim życiem. Jedno z zadań, które macie tutaj, na tu i teraz, to jest cieszyć się swoim życiem, nauczyć się cieszyć swoim życiem. I to jest jedno z Waszych zadań na to wcielenie też, moi drodzy. Nauczyć się czerpać z tego życia przyjemność, nauczyć się w ogóle stanu szczęśliwości, bo to też jest sztuka, to nie jest łatwe. I generalnie powiedziałabym, że to jest jedno z Waszych zadań, które albo już niektórzy z Was przyswoili, albo nie, no tego nie wiem, to Wy wiecie lepiej. Ale rzeczywiście takie tendencje w tym kierunku są pokazane. Dobrze, co tutaj jeszcze bym powiedziała? Tutaj pokazuje mi się profil osoby, która mogłaby być osobą wielu talentów. I albo jesteś osobą tak zwaną człowiek orkiestra, albo masz w sobie wiele talentów. Człowiek o wielu talentach mi się tutaj pokazuje. Człowiek o wielu talentach. I albo jesteś tego świadomy, albo jeszcze tego nie jesteś świadomy, bo jeszcze się do tego gdzieś tam nie dokopałeś w swoim życiu. Ale fajnie to wygląda, moi drodzy. Tutaj też są pokazane osoby bardzo wszechstronne, więc wiecie co? W waszej ścieżce przeznaczenia nie ma takich zapisanych konkretnych, nie wiem, szablonowych ról i tak dalej, bo wy macie dużą swobodę, ale dlaczego macie tą dużą swobodę? Bo wy też w tym życiu macie nauczyć się sami zagospodarować swoją przestrzeń w taki sposób, jak tylko ty chcesz, żeby ona była zagospodarowana. No i jeszcze te zadania, które mówiłam, nauczyć się bycia szczęśliwym. Ale wiecie, to są wszystko rzeczy, które zależą od ciebie. Ty nie masz takich szablonowych ról, że masz to zrobić, to, to, to czy to. Tylko ty masz w głównej mierze w tym życiu, masz nauczyć się gospodarować swoją przestrzeń. W taki sposób jest to powiedziane. Dobrze, czy coś jeszcze dla trójeczki mogę dodać?
Niektórzy z Was mogą mieć koty w domu. Mówi się, że kot w domu bardzo sprzyja osobie, która pracuje z energią, bo jakby nie było, koty zabierają z nas złą energię. Nieraz jest tak, że jak ktoś stawia karty, to ten kot gdzieś tam wchodzi na te karty i coś tam próbuje zdziałać. Więc generalnie koty to są zwierzęta, które zabierają nam złą energię. Można powiedzieć, że oczyszczają nas ze złej energii. Przysłowiowa taka, wiecie, legendarna wiedźma zawsze gdzieś tego kota ma, prawda? I nie ma go bez przyczyny, bo koty rzeczywiście mają takie zdolności. Koty to, dlaczego mówię o tych kotach? Bo zobaczcie, tutaj na pierwszej karcie ten kot mi się tu pokazał w tym rogu. Ale wiecie co? Generalnie tak, koty mają bardzo duże zdolności odczuwania i postrzegania rzeczy nadprzyrodzonych. Niektórzy z Was, będący w temacie oczywiście, mogą zauważyć, że kot w pewnych sytuacjach specyficznie się zakochuje. No zakochuje może też, ale zachowuje, chciałam powiedzieć. I koty to są, można powiedzieć, mistyczne zwierzęta, przynajmniej kiedyś w historii były tak za takie uważane. I coś w tym jest, moi drodzy. Jeżeli macie koty, no to doskonale wiecie, o czym mówię. I mogliście niejedną rzecz przyuważyć, jeżeli chodzi o zachowanie tego kota. Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Do powiedzenia też jest to, że wiecie, co Wam rozprasza energię? U Was rozproszenie energetyczne jest na bazie, już Wam zaraz powiem, tylko muszę się zastanowić, jak mam to powiedzieć. Dobrze, powiem tak prosto. U Was rozprzestrzenienie energetyczne jest na bazie tego, że bierzecie na siebie za dużo w tym samym momencie. I owszem, tu są pokazane osoby, które są na zasadzie człowiek orkiestra i wielu talentów, ale nie w tym samym momencie, tak? U Was dużo tej energii ucieka w momencie, kiedy Wy tak naprawdę bierzecie na siebie za dużo w tym samym czasie. To nie jest, znaczy to dla nikogo nie jest, wiecie, w ogóle korzystne, tak jakby się zastanowić głębiej, ale dla Was ewidentnie. Wy musicie mieć, wiecie co, tu jest pokazane tak. Najlepiej funkcjonujecie przy warunkach takich, że macie bardzo mocno skonkretyzowane zadania i plany i jakby poruszacie się wedle planu. W taki sposób. Bo jeżeli za dużo na siebie bierzesz i nie masz skonkretyzowanej energii, to ta energia bardzo mocno Wam gdzieś tam umyka, to też, ale też Was mocno dekoncentruje. Przynajmniej w taki sposób jest pokazane dla trójeczki. No i tyle chyba, moi drodzy. Co ja tu jeszcze mogę zobaczyć? No dobrze, jeszcze spojrzę chwilę.
Nie, wszystko. Wszystko. Jak już nic nie mówię, to znaczy, że wszystko. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Tak jak zawsze możecie zostawić ślad po sobie, czyli komentarz albo łapka w górę, będzie mi bardzo miło. No i co, to by było w takim razie na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.